Cześć, dzisiaj przed nami praktyka oddechowa, oddech naprzemienny, czyli NADI SHODHANA Pranayama. Będziemy oddychać sobie naprzemiennie dziurkami nosa, raz prawą, raz lewą. Będę prowadzić Cię przez cały ten oddech, przez całe ćwiczenie. Odłóż sobie palec środkowy i wskazujący pomiędzy brwi. Upewnij się, że Twoja ręka przylega do ciała, wtedy będziesz mógł rozluźnić swój bark, rozluźnić ramię. Jeżeli poczujesz w jakimś momencie, że ta ręka już Ci ciąży, możesz podłożyć sobie lewą rękę, wesprzeć albo nawet zmienić rękę. Nie ma to znaczenia, takiego dużego <laughs> znaczenia, w jaki sposób będziesz operował rękami, w jaki sposób zatykał dziurki, więc nawet naprzemienne zatykanie raz jedną, raz drugą ręką dziurek też jest ok. Znajdź swój sposób, taki, żeby móc się teraz skupić na oddechu. I przechodząc sobie do ćwiczenia na początku, zatkaj prawą dziurkę swoim kciukiem i na razie oddychaj tylko lewą dziurką. Wdech lewą dziurką i wydech lewą dziurką. Długie, spokojne wdechy i długie wydechy do końca. I wyobraź sobie, że każdy wdech, który robisz, wprowadza do Twojego ciała światło i ciepło, energię. A każdy wydech pozwala Ci wyrzucić ze swojego ciała to, co Ci dzisiaj nie służy, to, co Ci jest już niepotrzebne. Palcem serdecznym zatykamy teraz lewą dziurkę, odetkaj w prawą i zacznij oddychać prawą dziurką od nosa. Długie, ciche oddechy. I tak jak z poprzedniej, w poprzedniej stronie, wdech wprowadza ciepło i światło, a wydech oczyszcza i wprowadza przestrzeń. I zaczniemy naprzemienne oddychanie. Zatkaj prawą dziurkę, wdech lewą dziurką. Zatkaj dziurkę, wydech prawą. Wdech prawą dziurką. Wydech lewą. Wdech lewą dziurką. Wydech prawą.
Wdech prawo, wydech lewą. Wdech lewo, wydech prawo, wdech prawo, wydech lewo, wdech lewo, wydech prawo, wdech prawo, wydech lewo, wdech lewo, wydech prawo, wdech prawo, wydech lewo. I jeszcze kilka razy podążaj swoim rytmem oddechu. Nie przejmuj się, jeżeli zgubisz się gdzieś po drodze. Skieruj całą uważność do długich, spokojnych oddechów, wprowadzania światła i ciepła do ciała, wypełniania się nimi do granic możliwości po same końce palców, po czubek głowy. I na tej oczyszczającej jakości oddechu daj sobie chwilę w koncentracji na sobie, na tym, jak oddychasz. Kiedy będziesz gotowy, opuść rękę, poobserwuj przez chwilę swoje ciało, swój oddech, to, jak się czujesz. I złóż dłonie przed klatką piersiową. Podziękuj sobie za bycie ze sobą. I otwórz oczy. Dziękuję Ci za tą wspólną dzisiejszą praktykę oddechu. Do zobaczenia już jutro.